Cześć kochani, dzisiaj kolejny, tym razem mega szybki filmik, bo zaraz muszę spakować te pudełka plus jakieś tam dodatkowe rzeczy i pędzę do szkoły wręczyć prezenty z okazji Dnia Edukacji Narodowej. To są pudełka na Merci dla naszych pań, dla pani wychowawczyni i pani wspomagającej. I w środku mamy właśnie Merci. Z tyłu są życzenia i tutaj mamy Merci. Dwie podobne prace, znaczy podobne. Identycznych nie mogłam zrobić, bo korzystałam z tego bloczka uzupełniającego z Mintay Papers, więc nie starczyłoby mi takich samych arkuszy, żeby zrobić identycznie, więc zrobiłam, no powiedzmy, po, podobnie, w trochę innej kolorystyce. Korzystam właśnie z tego bloczka, plus jeszcze elementy do wycinania z tego dużego arkusza. Ten, to pudełko robiłam na live'ie na, na Goatbox. Jak nie zapomnę, to podlinkuję Wam link. Podlinkuję link, masło maślane. Podrzucę link do, do tego live'a. Dosyć prosta kompozycja tak naprawdę, bo tutaj zrobiłam coś a la tablicę. Trzy elementy wycięte z arkusza, tu kwiaty, no i, i moje kwiaty z materiału. To jest wykrojnik fiorinki, tylko teraz nie wiem, czy pięć czy sześć, to jest taka mała dalia, plus jeszcze tu też są fiorinki. Też postaram Wam się podrzucić linka do tego, do, do rolki, gdzie robiłam te kwiaty, albo może umieszczę tutaj jako ten krótki filmik na, na YouTubie. Tekturka to jest H D F-ka, ją można kupić w Craft Corner. A drugie, bardzo podobne, też taka tablica, trochę inna kompozycja, też elementy wycięte z kolekcji, ale tekturki, które już kiedyś widzieliście na moim kanale w filmie zakupowym z Kreatywnej Pracowni i one są pokolorowane, pokolorowane tuszem Archiwala, jakimś niebieskim. Tu jest bardziej pociągnięte jakimś flamastrem chyba wodnym. No i tak by to się prezentowało. Mam nadzieję, że, że Wam się podoba. Co prawda tak trochę za późno na inspirację z okazji Dnia Nauczyciela, ale mam nadzieję, że zainspirujecie się robiąc pracę swoje na przykład na koniec roku. Bo myślę, że to, że to fajna sprawa, wręczyć czekoladki ładnie zapakowane. I jak podeślę Wam link do, do live'a, to Pokaż, zobaczycie, jak poradziłam sobie z tą kolekcją. Ona jest trochę za wąska na to pudełko. Znaczy w sumie zobaczycie, tak naprawdę mogę Wam powiedzieć. Zrobiłam po prostu takie tło z czarnego papieru, bo, bo ta kolekcja akurat na to pudełko jest troszeczkę za wąska, ale myślę, że fajnie to wygląda, tak kontrastuje z tą, z tą tablicą, z literami. I no mi się podoba, mam nadzieję, że Paniom też się spodoba. Dobra, ja uciekam. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmu.